Cześć, opowiem o hackatonie HackYeah i zadaniach, które były realizowane podczas tego hackatonu w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego. Takie dwa tematy otwarte, o których opowiem, bo w nich oceniałem, to Less Waste, Internet of Things. Tu był opis, co mniej więcej powinno się znaleźć, jaki jest problem i jak, co, co zrobić, żeby po prostu było lepiej. Były też inne zadania stworzone przez partnerów, które, które były tam bardziej szczegółowe. Ja opowiem o, o tych kilku. Opowiem o tych, które zapadły mi w pamięć i o których tam coś ciekawego potrafię opowiedzieć. W kategorii Less Waste, tym, co mi się po prostu podobało najbardziej, na co tam zagłosowałem, to było Think Twice. Chodziło o to, żeby była plugin do, do przeglądarek, który, gdy kupujemy coś online, po prostu ostrzega nas, zastanów się naprawdę, czy chcesz to kupić. Prosta rzecz, na pewno biznes internetowy, sprzedawcy nas za to znienawidzą, ale jest to, <laughs> mamy generalnie za dużo rzeczy i fajnie jest, żeby coś nam przypominało, że może ty tego wcale nie potrzebujesz. I to było proste, to zostało zrealizowane, bo, bo on jest bardzo prosty. Można go tam oczywiście rozwijać poprzez, to tam też było oczywiście wspominane, żeby cię ostrzegało, że już tyle rzeczy dzisiaj kupiłeś i, i podobne ty, typu, albo że e, może tyle już wydałeś, nie? Albo e, może na tej stronie się jeszcze raz zastanów, bo coś tam, coś tam, coś tam, nie? E, prosta rzecz, ale jak najbardziej tutaj jest plus za, za prosty pomysł, który jest, jest do realizacji. E, później e, było EcoCrafts. Chodziło o to, że jeśli mamy coś, co chcielibyśmy wyrzucić, już nie korzystamy z tego, to po prostu ta aplikacja znajdzie nam coś, co możemy z tym zrobić. To był przykład, już nie pamiętam czego, ale e, coś tam można było powijać i wyszło z tego jakieś fajne pudełeczko. Po prostu fajna, prosta idea. Ktoś rzeczywiście może, może to komuś pokazać, jak dać drugie życie czemuś. Było kilka aplikacji, z których jedna nazywała się Pass the Plush, czyli Przekaż misiaka, w których chodziło o to, żeby za darmo oddawać rzeczy, które są już nam niepotrzebne. Zazwyczaj wiele przykładów było, dotyczyło dzieci. Dzieci szybko wyrastają z różnych rzeczy, ubiorów, jak i też zabawek, i te rzeczy, żeby nam nie śmieciły, to można je podawać dalej komuś, żeby on z nich korzystał. No, dzieje się to już teraz poprzez e, po prostu O L X-y czy tego typu e, Allegro i, i wiele innych serwisów mniejszych. E, ale czasem jest tak, że trzeba może czasem jakąś małą po prostu rzecz, nie? Która jedna aplikacja może robić lepiej niż inne i to po prostu zatrybi, że ludzie będą bardziej korzystać i, i po prostu bardziej przekazywać te rzeczy. Dobrze, przeskakujemy do drugiego e, tematu, czyli Internet of Things. Mm, tutaj aplikacją, która e, mi się najbardziej podobała, nazywała się LoRa on Track. E, chodziło o to, że taki jeden z use case'ów to było e, w górach, e, powiedzmy w tych Tatrach Wyższych, e, byłyby takie, w miejscach, gdzie już nie ma normalnego zasięgu G S M, to po prostu dać czujniki, z którymi komunikowałyby się jakieś takie opaski, które dostajemy na rękę i dzięki temu będzie wiadomo, gdy przechodzimy obok takich punktów w jakiejś odległości, to mniej więcej wiadomo, gdzie ostatnio byliśmy. Jeśli poszliśmy do góry, a nie wróciliśmy, to może można, może powinno się wysłać kogoś na pomoc. <laughs> I tu też był taki śmieszny też komentarz, że jeśli ktoś po prostu biwakuje sobie w tych Tatrach Wysokich i po prostu nie wrócił na noc, to też trzeba kogoś na niego wysłać, bo to jest <laughs> biwakowanie tam jest nielegalne w Parku Narodowym. E, następny temat to był Waste Data Collector. Chodziło o to, żeby, mm, żeby te duże kontenery, do których my wrzucamy śmieci, miały czujniki, które mówią, kiedy kontener jest zapełniony i dzięki temu mm, lepiej zoptymalizować trasę zabierania tego typu kontenerów, żeby po prostu ciężarówki miały, które zbierają, to miały e, krótszą trasę i, i bardziej optymalną i nie jeździły na przykład z częściowo pustymi kontenerami. E, I tam też słyszałem dyskusję, jak dobrze w ogóle zrobić to, czy kontener jest pełny, czy nie. I na przykład nie było, dobrym pomysłem nie było robić to na jakichś czujnikach wagi, tylko bardziej ktoś tam tłumaczył, że na czujnikach takich e, objętości, ile po prostu jak już wysoko jest wypełniony taki e, kontener. E, I tutaj daję to też jako przykład, ponieważ biznesowo ten pomysł według mnie i według tam wielu mentorów się, się nie zepnie, tak? Bo takie czujniki są dosyć drogie, e, a na pewno ludzie, którzy po prostu te śmieci zbierają, te firmy już sobie starają to jakoś optymalizować, po prostu jakoś po prostu może zbierają dane e, i po prostu robią to coraz lepiej, nie? Więc oczujnikowanie tego może niekoniecznie miałoby sens. Na koniec filmik, znaczy filmik, <laughs> pomysł Pocztator. Jednym z zadań było po prostu zrobienie po prostu prostego walidatora, żeby P D F-y, które są wysyłane do Poczty Polskiej, miały po prostu mniej bugów związanych, no problemów związanych z formatowaniem.
Czyli taka prosta rzecz, żeby e, świeciło się na zielono, e, gdy jest dobrze, a na czerwono i wypluwało problemy, gdy coś jest po prostu źle e, sformatowane, bo jest to po prostu duży teraz problem i, i po prostu niepotrzebnie trzeba to wysyłać czasem papierem. I tutaj też e, zespół zrobił fajny filmik, który jest dobrym przykładem, jak też troszkę zaprezentować się, się na koniec.
Jak się panu korzysta z pocztatora?
W urzędzie z pocztatorem życie jest dużo lepsze. Gdy jest zielony, to tak, gdy jest czerwony, to źle i trzeba poprawić. I teraz jeśli ktoś z tych osób, które tutaj zostały, z tych projektów zostały wymienione, chce coś podesłać, to ja chętnie mm, to wrzucę na koniec, e, znaczy w linkach, e, bo niestety już nie mam dostępu do tych e, projektów. Dzięki.